Witajcie moi drodzy, to znowu ja, tak jak obiecałem, tak jestem. Dzisiaj, dzień po Dniu Mamy, przyszły nagrody roczne za sezon Manticory. Także jest do odbioru Stinger, jestem i ja. Tym razem nie z paczkami, także nie płaczcie, bo niektórzy tu płaczą, że tylko paczki otwieram, pieniądze, jeszcze nie swoje wydaję, tylko mamy. Nie, wydaję swoje pieniądze, już odpowiadałem w komentarzach. A przyszedł czas teraz na odbiór nagród. Także może przejdźmy do gry i zobaczymy, cóż tam dostałem, bo wiem, że poza Stingerem coś jeszcze tam jest. Co prawda nie wiem do końca co. Zaraz się dowiemy. Zagramy sobie bitewkę. Będę tylko musiał sprawdzić, co tam na tego T57 Heavy włożyć, bo powiem szczerze, niby mam T57 Heavy, ale nie jestem pewien, czy do końca to powinno być. Okej. Ładnie. Ładnie wygląda. Chociaż wiadomo, legendarny by lepiej wyglądał. No ale powiedzmy, że jest ok. Nie liczyłem na legendę, liczyłem na mistrza. 3 razy mistrz się udał. Aha, to jeszcze załoga. Aha, dobra, okej. A tu weźmiemy sobie to. Ale coś jeszcze jest do odbioru. Zaraz zobaczymy sobie. No, także tak jak mówiłem, to jest zwykły T57. O, tutaj mogę odebrać. Ale to zanim, to sobie sprawdzę. O, sobie sprawdzę na szybko, co tam do niego założyć. To będzie tu. Oczywiście na Skill for TU sprawdzam sobie. Ciekawe, czy już będzie wpisany. Przecież pewnie to będzie to samo, ale już sprawdźmy sobie. O, 10. tier.
Staba, HP i turbo. Nie, Staba, Venta, HP. Staba, Venta, HP. A co było na... A co jest na T57? Pewnie to samo. Tak, Staba, Venta, HP. No dobrze, no to weźmy sobie Staba, Venta, HP. A, to sobie weźmy. Chociaż nie wiem, czy nie mam. A może i nie mam. Zaraz zobaczymy. Dobra, no tutaj to oczywiście tak sobie zrobimy. O, załogę od razu z T57 bodajże, bo chyba mam. O właśnie. To sobie poprzekładam. Chociaż może nową sobie bym zrobił, bo tu są... Albo nową sobie zrobię po prostu. Czyli na szybko sobie przygotujemy. A ja zrobię cięcie i za chwilkę będę gotowy z załogą i z wyposażeniem. Dobra, wracamy. Wszystko zrobione. Także tak. Stinger gotowy do boju. A jeszcze sobie może założę od razu, jak mam. A gdzieś mam chyba. Jest. No. Żeby ładnie wyglądało. Zagramy sobie jedną bitewkę, zobaczymy. Dawno nie grałem T57 Heavy w sumie, bo długo nie grałem na koncie. Także może to być ciekawe. I losowanie na ósemki. O proszę. No ładne. Ładnie się świeci. A my mamy... Nie, nie mamy Stingera, oni mają. Ciekawe. Ale tu raczej obstawiam, że srebrny, sądząc po WN-ie. No tu może coś lepszego.
Myślę tylko, gdzie by tu pojechać, bo powiem szczerze, że nie mam pomysłu, ale na razie sobie pojadę tu na górę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mi się kable ciągną. Nie jest dobry znak. No ciekawie ma to zrobione. Jedyne, co wam mogę jeszcze powiedzieć a propos poprzedniego odcinka, to to, że paczek nie dokupywałem. Nie wiem, czy mówiłem w odcinku, czy nie. Aha. Ale nie dokupywałem. I nie będę dokupywać. Mam lepsze wydatki, że tak powiem. Także no przykro mi. Jak ktoś by chciał pooglądać, to nie tym razem. No dobrze, no ale w tej bitwie się nic nie dzieje. Tu jest jeden Stinger na dole. A lipa trochę. Może podjadę sobie? Pytanie tylko, gdzie jest Foch, bo... Zresztą w ogóle te deki. No przykro mi. Niestety musiałeś się pożegnać z życiem. Aha, Stinger drugi tam atakuje. No dobrze. Niech sobie atakuje. Czyli tak naprawdę ja mogę po tego AAT wjechać. To mi się podoba. Wjadę mu na plecy, to... Aha. To sobie wjechałem. No. Też mi się podoba. No, bardzo śmieszne. Dobra, tamten go zrobi. O. A ja sobie artkę strzelę. Ale no jest, nie wiem, czy moja niepewność, czy takie trochę...
Dobra. Ładnie na razie wchodzi wszystko. Jest takie zawahanie lekkie. Zdążę dojechać, żeby cokolwiek zrobić, czy tak średnio? Bo widzę, że ta bitwa trochę przyspieszyła. To turbo to jednak nie jest głupie. O! Aha, no dobra. Można i tak. Można i tak. Zdążymy przeładować? Zdążymy. Zanim ja dojadę, to minie 5 lat. No ale szkoda, myślałem, że chociaż tą trójkę zrobię. Chociaż no jeszcze nie wiadomo niby, tak? No ale niestety. No co, no ja czołg jak czołg, nic nowego, tak samo jak wcześniej był Hurricane. Tak teraz też to jest bez zmian. Czołg jak był, tak jest w grze. Nie trafię, prawda? O, trafiłem. To ciekawe. O, może? Może? Nie. Niestety. No właśnie. No dobra. 2400. Pierwsza bitwa 3 kile. Nie no, czołg przyjemny, jakby ja T57 no niedawno kupiłem, w sumie już go mogłem dawno kupić, natomiast nie grałem nim. Czołg jest to przyjemny, wiadomo, w ogóle na tarciu to jest bóstwo. Fajnie się nim gra. Tutaj sobie odbierzemy bonusik. No, także to jest ten sam czołg, taki jaki był, taki jest. Co do samego natarcia, jeszcze już tak na koniec podsumowując, udało się trzykrotnie właśnie wbić mistrza. Powiem szczerze, to był dla mnie najgorszy sezon, pierwszy. Ja zmieniłem taktykę totalnie po tym sezonie, bo fakt faktem, grałem te super plutony, gdzie no widać win rate 31%, no to tragicznie się to grało. Jeszcze zależy na kogo się trafi oczywiście, z kim się gra. Ledwo co wbiłem, pamiętam, tego mistrza. 1200 bitew, no w ogóle poniżej 50% win rate'u. Znowu kolejny sezon tutaj karmazynowej Manticory, super sezon, tam miałem nawet 2400 chyba albo 2500 punktów. Coś takiego, ale no później tam pomagałem znajomym, no i trochę się też pospadało, w sensie no oni zyskiwali, ja traciłem. Przez to, no bo na przykład na wygranych nie robiłem Nie robiłem damage'a i na przegranych tak samo, żeby innym oddawać. Natomiast tutaj to był jedyny sezon, w którym miałem realną szansę na legendę, bo tam jeszcze w ogóle legenda była na 2900 punktów, także to jeszcze była tu szansa. W tym ostatnim, powiem szczerze, gdybym nie zwalił jednego dnia, w którym miałem realną szansę już no dzień później tak naprawdę wbić tego mistrza, bo jest jeden fajny taki sposób na robienie tego mistrza, taktyczny, że tak powiem, no to przy 300 iluś bitwach już bym miał tego mistrza, no i tak naprawdę no miałem szansę wtedy na tą legendę, natomiast przez to, że trochę też w WOTA nie grałem, strasznie i też robiłem maraton, więc posypał mi się karnet, przepustka bojowa, dlatego grałem tego bardzo dużo, żeby po prostu i sobie robić tutaj punkty i wbijać karnet. Także no, dlatego tak, a nie inaczej się to skończyło. No, także jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trochę przynudziłem, bo się pogubiłem. Także nie wiem, kiedy się teraz widzimy. Może na jakimś live'ie dopiero, nie wiem. A propozycje odcinków piszcie. Ja chętnie jakiś nagram. Może też być z innych gier, jak kto woli. Także dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej.